Odcinku na moim kanale. Jeszcze nie obserwujesz tego kanału, to zachęcam do subskrybowania i przesyłania go. Was bardzo przepraszam za o takie coś. O. O, już kadrę mam lepszą. Tylko, ale było ciemno. I mam mały problemik. Wiecie jaki? Taki. Gdzie ząb mi się rusza, tam właśnie. Więc bardzo mnie boli ten ząb. I sorka, jakbym była właśnie o tak. Bo mnie boli ten ząb. Bardzo. Czekajcie, połączę się z mikrofonem. Dobra, jest, już się połączyłam z mikrofonem. Sorka, ale no. Dzisiaj będziemy sobie pakować do szkoły. Dobra, ogólnie zaczynamy. Ja muszę iść po plecak. Ja w ogóle nie wiem, gdzie on jest. Dobra, ogólnie już mam plecak, ale muszę wam powiedzieć, że nie pasuje mi ten plecak, więc chyba go sobie zmienimy. Mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy. Dobra, ogólnie mam dwie opcje. Pierwsza czy trzy, bo taki plecak muszę teraz. Ten dwie opcje zmieniam. Taki. I druga opcja taki. To jest taki, no już, taki wiecie, no. Nie za fajny. Ten fajny jest, bo ma misiaczka. Ale nic innego fajnego tu nie ma. Więc chyba nie. Więc albo ten, albo ten. Ten, patrzcie. Takie, o, twarde. Co to jest? Nie wiem. Nieważne. Mamy dużo tutaj na przykład takie. To taką skrytkę. I ma akurat taką. Ma taką. I ma taką. Jest strasznie dużo fajnych skrytek. To jest fajne. Mi się tak wydaje. A ten. Ten ma tu jedną skrytkę, drugą. I tu ma. Więc ja nie wiem, czy zmieniać, czy nie. Dobra, nie zmieniam. Ale wiecie co? Nie zmieniam plecaka, zostawiam ten, ale... Ups.
Ale muszę to posprzątać, więc zaczynamy. Ogólnie, kochani, teraz mam dylemat. Czy zostać przy tym piórniku z kapibarą, czy wziąć jednak ten? Dobra, ogólnie, kochani, to zmieniam sobie ten piórnik, ale nie zmieniam sobie plecaka, bo plecak zostawiam sobie taki, ale ten piórnik zmieniam na taki piórnik, bo wydaje mi się, że jest lepszy, ale nie wiem, po prostu ja tak chcę. Dobra, ogólnie, kochani, zrobimy sobie małe ASMR. Pierwszą rzeczą jest taka łapka. Dobra, drugą rzeczą jest o taka łapka. Okej, trzecią rzeczą jest taka łapka. Dobra, czwartą rzeczą są takie kosteczki lodu. Okej, a piątą rzeczą jest taki slajmik. O taki z takimi fajnymi kulkami. O takimi, zobaczcie sobie. Dobra, postaram się to zrobić. Okej. Dobra, już koniec tego ASMR. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pakujemy się dalej do szkoły. Dobra, z tego przekładam z tego takie coś. Przekładam to, jakby te rzeczy wyciągamy. Albo nie. Nie, kochani, jednak zostawiam sobie ten piórnik z kapibarą. Tylko dodaję sobie taką gumeczkę do gumowania. Tutaj. I te, o, długopisiki.
O. Dobra. I to sobie pakuję do plecaka. Mam jutro basen, dlatego basen mam już spakowany w pokoju. Tu mam jeszcze kluczyk i tabletki. Pakuję sobie do tego jeszcze takie rzeczy. To są takie naklejki z kurami i cinnamon to są takie same. To estetyczny notatek. I tyle sobie pakuję chyba. Tyle. Plecak już jest gotowy. No, nie było dużo tego pakowania, ale chociażby zrobię wam na koniec jeszcze mały ASMR. Dobra. Okej, teraz kolejne. Dobra, mam nadzieję, że się podobało wam się. Sorry, że mówię szeptem, przyzwyczaiłam się. A jeszcze pakuję sobie takiego misiaczka słodkiego. Mam nadzieję, że wam się podobało ASMR i pakowanie do szkoły. No, krótkie było to pakowanie do szkoły, raczej było to ASMR, ale mam nadzieję, że wam się podobało i jeśli nie subskrybujesz, kliknij tam i zostaw to. Pa!